Paliwem elektrycznych wózków widłowych jest energia. Zapłaciłbyś za litr paliwa do swojego samochodu 10 zł? Czy będziesz szukał po normalnej cenie? Zobacz, ile kosztuje tankowanie elektrycznego wózka widłowego. Efektywność ładowania to oczywiście zaawansowana technologia i tak dalej, ale ważne jest, jaki dostaniemy rachunek za prąd. Przykład. Jedno naładowanie popularnej baterii 48 V, aby wózek mógł pracować 8 godzin, to w zależności od prostownika koszt od 16 do 32 zł. Średnio obciążona bateria to około 150 takich ładowań w roku, co w skali 5 lat daje kwotę od 12 do 24 tysięcy złotych. Przyjrzyj się temu, bo jeżeli masz więcej baterii i dodatkowo pracują na 3 zmiany, robi się już naprawdę duża kwota. Analizując rzeczywiste koszty ładowania, musisz wziąć pod uwagę koszt mocy czynnej oraz koszt mocy biernej. Informacje te można zdobyć od sprzedawcy lub też zrobić pomiary u nas w warsztacie. W naszej ofercie znajdziesz całą linię produktów premium w atrakcyjnej cenie. Zapraszamy do nas, do BATEKO.